Dobry wieczór. Dzisiejsze nagranie nie było planowane, ale jest ono z potrzeby chwili, potrzeby serca. Powstaje ono po tym, jak usłyszałam, co na nasz temat, na temat kobiet myśli i mówi pan prezes oraz po tym, co przeczytałam na fanpage'u pani Agaty Młynarskiej. Przytoczyła tam wiersz swojego taty. Dzisiaj wiersz mistrza Młynarskiego przeczytam wam i częściowo wyrecytuję z wielkim rozrzewnieniem, wspominając czasy szkoły podstawowej, gdzie miałam okazję recytować ten wiersz, za co dziękuję bardzo mojej byłej wychowawczyni, pani Zuzannie. 12 godzin z życia kobiety. Wstałam o 7 rano. Jest już 7 wieczorem. Książkę niedoczytaną z trudem do ręki biorę. Stron mi zostało niewiele, lecz chyba czytać nie będę. Przede mną jak na apelu stanęło długim rzędem 12 skulonych i drobnych godzin z życia kobiety. Tak bardzo do siebie podobnych. Straszliwie podobnych, niestety. Ta pierwsza półsenna, co zaspać się boi, ta druga kuchenna, co chleb rano kroi, ta trzecia spóźniona, co mlekiem się parzy, ta czwarta zmęczona o snu chwilce marzy, ta piąta, co wzdycha, pół czarnej zapaszcie. Stanęło przede mną 12. 12 zgonionych, zdyszanych godzin z życia kobiety. Podobnych do siebie, siostrzanych, straszliwie siostrzanych, niestety. Ta szósta, ta szósta tak długa, tak nudna, ze zmarszczką przy ustach, jeszcze ta siódma, jeszcze ta ósma, dziewiąta, dziesiąta, co goni po sklepach, po domu się krząta, i ta 11 z 12, co sobie po cichu powtarza: jak ja się wyrobię, jak ja się wyrobię. I wtedy z nad gazety słyszę twój szept liryczny. Kochanie, ty jesteś niestety coraz mniej romantyczna. Ach, jakie szczęście, że nie wiesz, mój ty Romeo uroczy, jak w takiej chwili na ciebie wytrzeszcza szare swe oczy 12 skulonych i drobnych godzin z życia kobiety. Tak bardzo do siebie podobnych, straszliwie podobnych niestety.
Ta pierwsza, półsenna, co zaspać się boi, ta druga kuchenna, co chleb rano kroi, ta trzecia spóźniona, co mlekiem się parzy, ta czwarta zmęczona, o snu chwilce marzy, ta piąta, co wzdycha po czarnej zapaszcie. Stanęło przede mną 12, 12 zgonionych, zdyszanych godzin z życia kobiety, podobnych do siebie, siostrzanych, straszliwie siostrzanych niestety. Ta szósta, ta szósta tak długa, tak nudna, ze zmarszczką przy ustach, jeszcze ta siódma, jeszcze ta ósma, dziewiąta, dziesiąta, co goni po sklepach, po domu się krząta, i jeszcze dwie tylko. A każda z nich mruga, jak gdyby mówiła: ten pan nam się udał. <laughs> Tak, ten pan nam się udał. I dojrzyj, jeśli mnie kochasz, Romeo godzien litości, że jest, ciągle jest miejsca trochę na małą chwilę czułości w 12 zgonionych i drobnych, niewartych pióra poety, straszliwie do siebie podobnych godzinach z życia kobiety. Dobranoc.